Cześć, siemanko, z tej strony Agro Piotruś Team. Nagrywamy dzisiaj prezentację gospodarstwa. Oto jest pierwszy główny traktor na gospodarstwie. Yy, sorry za jakość, ale nie mam statywu. O, zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek. Yy, nie wiem, czy zrobię w tym odcinku przestawianie maszyn, czy zrobię w kolejnym odcinku. W którymś na pewno. Tutaj teraz siądziemy sobie na górę. O tak tutaj na górze wygląda. Włączymy sobie kluczyk. Tutaj jest oryginalny. Światła wszystko działają, o. Kierunki tak samo działają. Drugi tak samo działa. Dzisiaj sobie go nie odpalimy, bo raczej nie odpali. Raczej nie odpali. No nie odpali, nie będziemy go dzisiaj odpalać. W kolejnym odcinku odpalimy sobie. Tak. Tutaj, o tutaj tak wygląda. Tutaj jest taka gałeczka. Tutaj oryginalne wszystko. Jesteśmy na dole. Zrobimy tak. Na razie kończymy tego vloga. Zostawcie łapkę w górę, subika i siema. Jestem ludziska z powrotem. I jeszcze zrobię coś takiego, że pokażę wam parę masy, maszyn. Idziemy sobie tutaj kawałek. I tutaj mamy taki rozsiewacz do nawozu. Tak samo w trochę brzydkim stanie. Ale nie wiem, jak się za bardzo nazywa. Tutaj kolejny. Tutaj pług pięcioskibowy. On jest przerobiony, bo miał bliżej troszkę, o, to miał bliżej troszkę i jest przerobiony. Tutaj są racie, za którymi będziemy jeszcze zapinać pługi. Nie pług, tylko yy, brony ludziska. Sorry. I tutaj jeszcze są dwie maszyny. Tutaj są brony. Mamy jeszcze jedne brony. Piątki. I ostatnia to jest gryzałka. To jest mała gryzałka, tylko że jest duża pokrywa. I tym akcentem ludziska kończymy ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek. Siema elo.